Cześć, witajcie. Tak wygląda hodowla pieczarek. Jak widzicie, wszystko zgniło. W jednym i w drugim kartonie. Moim zdaniem była za bardzo ugnieciona ziemia. Grzyby były podlewane, ale nic to nie dało. Te grzyby trzeba chyba wykręcać i dać jakiejś świeżej ziemi. Dzisiaj na moim kanale będę hodował boczniaki. Ostatnio hodowałem pieczarki. Miałem 3 zbiory. Potem pieczarki o dziwo spleśniały. Moim zdaniem za bardzo była ubita ziemia. No i była taka bardzo wysuszona, a je zraszałem co jakiś czas. Teraz kupiłem boczniaki. Kosztowały 23 zł. Otworzę je i zobaczymy, jak to wygląda. Trzeba ostrożnie, bo tam jest folia. O, jest nawet karteczka. Instrukcja obsługi chyba. Uprawa boczniaków w pomieszczeniach zamkniętych. To mnie na razie nie interesuje, bo w tym odcinku będziemy hodować boczniaki sposobem mojej koleżanki Wiolaśki. To jest taka kostka, ma jakieś 13, może 14 kg. Tu jest raczej spód. O, zobaczcie, tak to wygląda. Tu jest jakaś grzybnia. Moja koleżanka powiedziała, Wiolaśka, żeby te dziury trochę rozciąć. Więc rozcinam te dziury. Powiedziała, że jak rozetnę dziury, to grzybki będą lepiej rosły i będzie ich dużo więcej. Powiedziała, że boczniaki trzymała w piwnicy. Tam było ciemno, nie było żadnego światła i urosły. Doczekała się 3 zbiorów. Zobaczymy, jak to wygląda. Będzie. Nie wiem, czy robię dobrze. Najwyżej kupię jeszcze jedną hodowlę boczniaków. Może coś urośnie. Dziury powiększone prawie.
Tu jest taka duża grzybnia. To im zrobię tutaj taką wielką dziurę. Dobra. Z tej strony zrobię duże dziury. Tu nie ma dziur. A, przydadzą się może. Zobaczymy, czy to coś da. Jak nic nie da, to kupię nowe. Dobra. Dziury są porobione. Z tej strony zostawiam dziury takie jak są. Tu są chociaż takie jakieś białe. Tutaj im otworzę drogę. Nie wiem, co to jest. Dobra. Tak je teraz zostawię i włożę do ciemnego pomieszczenia. Boczniaki dałem do mojej spiżarki. Tutaj mam resztkę pieczarek, zobaczcie. Pokroiłem na części grzybnie. Górę zdjąłem i wyrzuciłem. I przykryłem na nowo warstwą ziemi i oblałem wodą. Zobaczymy, czy pieczarki z tego wyrosną.